Dzień dobry, dobry wieczór. Wymienimy sobie przy weekendzie rozrządzik. W Focusie to jest 1.6 HDI albo TDCi. Jak zwał, tak zwał. Tutaj mamy spuszczanie płynu z chłodnicy. A tu sobie odkręciłem. Tu jest 19, a te są na klucz 7. To odkręciłem łącznie chyba 4. 1, 2, 3, 4. Pokażę, jak obudowę wyjmę. Czyli z dołu tak byśmy go <laughs> mieli po prostu powoli rozebranego. Docieknie nam płyn. Opuścimy. Tu już proszę, przygotowany klocek, podnośnik do wyjęcia poduszki. Oryginał. <laughs> Czego nie było? Parę śrubek na klucz 7 od obudowy. Tu chyba były 15, a tu były osiemnastki. 4, a tu dwie piętnastki. Czyli od... Aha, jeszcze jakieś były. To jest szansa, że też osiemnastki. Nie wiem. Tu zablokowany jakimś torksem, tam zablokowany jakimś torksem i na dole też zablokowany jakimś torksem. Co teraz? <laughs> Znaczymy sobie, żebyśmy byli malarzami do końca i zdejmujemy pasek.
Pompa na klucz 8. Tu tyle śrubek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sztuk. Na te dwie możemy sobie przyłapać, bo takie są specjalne miejsca w uszczelce tej metalowej. Posmarowaliśmy tym takim czymś. Jak będzie siadała, żeby miała poślizg. Chyba wszystkie śrubki powiedziałem, nie wiem. 18, 15, chyba powiedziałem te wszystkie śrubki. Składamy w kolejności odwrotnej. Odpalamy i machulać. No to tyle. Siemano, pozdro. Ile tam jest? 283 070 kilometrów przy takim przebiegu. No i po robocie. Znowu ktoś mi napisze, że za mało wymiany rozrządu w tej wymianie rozrządu. No to napiszę, że to napinamy tutaj. Gdzie jest ta strzałka? Kurde, tutaj jest, nie wiem, czy ją widać, czy ją nie widać. Jest strzałeczka, że w lewo napinamy. Napinamy, aż ten będzie w tej linii. Nie ma tu jakiejś tajemnicy. Była uszczelka papierowa. Założyliśmy metalową. Jeżeli chodzi o metalową, tam jakieś red, bubble, coś tam, kurde, grease na pewno. Więc... Ale tam na zdjęciu widać, że jest to do tłoczków, to kupiłem coś takiego, żeby ta metalowa uszczelka po prostu siadła dobrze. To czymś takim posmarowałem ją. Chyba się sam odpowietrzył, nawet go nie odpowietrzałem. Trochę pochodził. Śruba na wale jeszcze dokręciłem, tam jest, dokręca się ją chyba 30 N i 160 stopni. 30 N się dokręciła, ale 160 stopni ni cholery pneumatem. Nie chce iść. Powiedzmy, że dokręcona, skleiłem na klej, to będzie trzymać. Jeździć, obserwować. Zachęcam do subskrybowania kanału. Jeżeli kończy wam się ubezpieczenie, to będziecie mieli linka do kalkulatora mubi.pl. 150 zł cashbacku po zapłaceniu polisy. Taki bonus od życia was czeka. Tyle. Siemano, pozdro.